Dzień dobry, jestem A do F do L do O do J do A do X. Przyjechałem tu dziś sobie jakby nigdy nic. Łupu, cupu. Tak to ja i specjalnie dla was rapuję tu.
Witam panie i panowie, moi kochani widzowie. W dzisiejszym odcineczku jedziemy na Kazoorę. Parę osób będzie pierwszy raz na Kazoorze, więc może nauczymy ich coś skakać. Zobaczymy, jak to pójdzie. Yy, może dzisiaj się przymierzę do dużej. Stepa polecę, ale zobaczymy jeszcze, jak z wiatrem i ogólnie z chęciami. Yy, no. I to... Dzień dobry, przedstaw się do vloga.
Dzień dobry, jestem Kasti. Jak skoczę małe stoliki, to będzie sukces, bo mnie napier...
Maciuś. Mati. Antoni.
Co?
Vlog.
Cześć.
Dzień dobry. Dobry. Witaj się do vloga.
Dobry vlog.
Kazurka. Teraz wbijamy na metro. Dzień dobry, dzień dobry. Yy, I chyba już na Kazurce. Dobra, dotarliśmy.
I tak trochę wolniej może.
Dobra, poleciana cała. Jeszek. Opa. Oh shit! O kurczę. Okej. Okay. Lecę z Bogiem.
O, chillowo. Ogień. Nie, zwi zwiało mnie na tym. E? Fajnie się skacze. Kikerki fajnie, Dirt Pro fajne. Tutaj tylko trochę trochę boli to. Niestety. No to na to naj, najgłębszą część po prostu niech będzie, nie? Starczy. Co, duża? To czekaj. Żółwik. Dobra, Mieszek i Krzysiek lecą dużą. Mieszek przed chwilą sobie przetestował stepa. Teraz pewnie będzie lot, jestem tego ciekawy.
Uwaga, duża! Czekaj, stój zrobię. Uwaga, duża! Duża!
Ogólnie gdzieś mam luzy w tym rowerze. Nie wiem gdzie, bo nie mogę ich znaleźć, ale słyszę i czuję. I naprawdę to jest strasznie głupie uczucie, bo nie wiem gdzie, ale gdzieś mam te luzy. Okej. Ja ostatni.
Rozpierdalam daily basis, twoja mała, moja wiedźma. Ja mam siano w butach, twój ziomek ma słomę w butach. Pierdolony wieśniak, żydowskie pieniądze w kieszeni, ja jestem antysemitą, na ona tu podpisuje plik, góra, dół, prawo, dół, lewa, lewa. Ja codziennie znowu pieniędzy, ja codziennie kurwa zęby. Od chuja, to gówno od chuja, niestety ziomek, nie masz perspektyw, nie może się najeść prądu, ty chłopie kurwa, jebany elektryk. Nie jestem dyskretny,
Całe. Okej, okej. Widzę, że dobrze. Zapamiętasz to sobie. Wow! Dobra, gonię. Jadymy do K F C. Co, co uważasz, co uważasz na ten temat, że jadymy na K F C? Co, co uważasz?
Dobrze.
Lol. Chillujemy bombę w K F C i zaraz tam wracamy skakać.
Vlogerek jakiś.
Am am. A mi ładnie obtłuściłeś tą kamerę. Mm-hmm. Albo weź, weź coś tam po prostu podejść, jak właśnie sobie do ryja zacznij lać tego od picia, nie? <laughs> Kurwa, wszystkie napoje naraz, nie? Kurwa, wyjebał ci kurwa z liścia. Albo... <laughs> Lecę! Wow.
To był problem. Widzisz, kurwa?
Tu jest, tu jest cały luz.
Ma ktoś Francuza?
Tam jest siedemnastka, no. Wow. Z Bogiem.
Dobra, nagrywa się. Okej. Okej, fajnie. Dobra, ogólnie Mieszek chciał robić nak-naka i robił w sumie, ale coś mu nie wyszło mocno i się wywalił porządnie dosyć. O, nie dolecę, dobra, doleciałem jednak. Tutaj kiepsko dosyć. No, średnio było, ale dobra. Ale Mieszek żyje, szprycha mu walnęła. Już nie wiem, czy dzisiaj będzie skakał, czy nie, ale to się okaże jeszcze.
No teraz wykurwię takiego naka, że...
O kurwa! Ła. Ua. Uwaga! Dobra, żółwik. Okej. Dobra, zbieramy się. Jak zasuwa skubany. Lol. Dobra. Koniec odcineczka. Ja jestem w drodze do domu. Bardzo było fajnie. Była jedna lekka gleba, ale nic strasznego. Je wszystko jest git. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie łapeczkę albo subika. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Bye.